Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie prezentacja mojego iPhone'a. Tutaj oczywiście język dzisiaj nie będziemy go włączać, bo tak naprawdę jest teraz wylogowany aktualnie. Ja odłączę ładowarkę. Okej. I tutaj jest case, który był w zestawie. Taki fajny, bo jest taki, o, taki fajny, nierówny. Chociaż kolor mi się nie podoba, ale my tutaj nie przychodzimy. Tak jak mówiłem, pewnie wiecie o tym, że to już iPhone 6s. Myślę, że możemy zacząć w sumie od przodu. Nie wiem, czemu on się sam włącza. Ma takie czujki chyba. No. Tak się na razie prezentuje. I dzisiaj będzie dokładna prezentacja, bo myślę, że możemy zacząć od dołu. Tak naprawdę kupiłem go razem w zestawie ze szybką i tak case'em, tak jak mówiłem, ale też to niestety biały jest, wolałbym bym czarny. Ale o, proszę bardzo, tak to się prezentuje. Cały ekran. Ekran nie jest porysowany, bo jest szybka. Widać, że ktoś o niego dbał. Tutaj dół się tak prezentuje. Tak jest we wejście. O. Bok się tak prezentuje. Drugi bok i tutaj to się tak fajnie przesuwał. To jest takie... Oj, to i słyszeliście, co to było? Takie... O, czekajcie, słyszeliście to? Słuchajcie, jak takie coś i tutaj można wyciszać telefon tym. To jest bardzo fajny bajer. iPhone tutaj pomyślał trochę. Tutaj mamy taki ładny ten chochromik pomiędzy dwoma przyciskami. O, włączył się znowu. To są telefony takie mają zresztą na czujki, ja pierdzielę. Tutaj nic nie mam. Myślę, że możemy przejść do tyłu. No, tył już zwykły 6S. Coś takie, widzicie, SK jest. S.
Aparat. 2, 2, 2, 12 megapikseli. Wyobraźcie sobie, że to jest tak, nie jest taki sam aparat, na pewno nie wygląda, a jeśli chodzi o jakość, to ma taką samą jakość jak Samsung S21 FE. Czajcie to. Taki tani telefon. No nie wiem, czy taki tani, bo kupiłem dobrą okazję. O, zobaczcie, Apple. Normalnie. Jabłko. Ugryzione. Tak naprawdę to tu więcej prezentować w tym iPhone'ie jeszcze. O. Tu prezentowałem jeszcze case'a, wam tak bardziej dokładnie pokażę. Wyobraźcie sobie, że na przykład iPhone 6 i 6s to case'y tak samo pasują. One są takie same wielkości, na aparat też. I prawdopodobnie na kanale jeszcze kupię iPhone'a 7, nie wiadomo. Ale nie wiadomo tego. Ale to raczej nie, bo na razie trzeba tego to naprawić. Więc to było to na tyle w tym filmie. Cześć!